Czy już te systemy A I em, mogą mieć właśnie tą autorefleksję?
No, autorefleksję jak najbardziej. Mają, mają dużo w tej chwili różnych takich własności, które znamy z psychologii. No jedna z pierwszych rzeczy, jak, jak żeśmy się zaczęli zajmować w latach dziewięćdziesiątych sieciami neuronowymi, to było pokazanie, że takie modele pamięci skojarzeniowej, czyli modele Hopfielda, mają własności pamięci, które my mamy, a nie takie, które ma komputer. <laughs> To, to było, to było naprawdę w połowie lat dziewięćdziesiątych, prawda?
Okej.
Już wiedzieliśmy, że tak jest. A w tej chwili mamy mnóstwo własności, które jednakże bardzo upodabniają różne funkcje, funkcjonalnie, bo to, że nie, nie, ludzie sobie wyobrażają, że skoro to nie jest biologiczne, to musi być całkiem różne, ale funkcje, które się tam pojawiają, mogą być podobne właśnie.
Mogą być podobne.
Więc nie należy się przejmować tym, że, że nie wiem, że, że samoloty nie mają takich piórek, prawda, jak, jak, <laughs> jak ptaki.
Ptaki.
One latają. I teraz używamy tego słowa samolot lata też metaforycznie. I w związku z tym wielu ludzi się buntuje, że ale nie można powiedzieć, że maszyna myśli.
Mhm.
No, bo myślenie to jest tylko dla człowieka zarezerwowane. Ale jak mają zdefiniować to myślenie, to się okazuje, że wszystkie własności myślenia, takie, które w encyklopedii znajdziemy, to są takie, które można przypisać maszynom.
Okej.
Podobnie, podobnie, nie wiem, inne własności, e, e, gdzie, gdzie się ludzie buntują, że no, maszyna nie jest kreatywna, bo no bo co? <laughs> Albo że nie, że, że nie ma świadomości.
No,
A, a, a jak, jak człowieka zapytamy, ale co to jest ta świadomość, no to mówi, no, no my tego nie wiemy. Ludzie sobie tak wmówili takie rzeczy, że my nie wiemy, że w koło powtarzają jak takie deterministyczne papugi, no my nie wiemy, co to jest świadomość.
no właśnie. No właśnie, dalej ten determinizm.
No nie.